Anduin versus Garrosh.
Gerosz! O, mamy Zerusa na start, spoko.
The light shall bring victory.
I mamy nie najgorszy curve nawet. Zostawię sobie tą mapę. Podoba mi się. Dodatkowo dlaczego opłaca się mieć suba, można oglądać przez HS-a, co nie? Winstreak to dwie czy trzy gry, nie pamiętam, chyba trzy. Halleluja, to Shadow Forma. Mamy trzecią turę. Zajebiście. Zajebiście, babciu. Zajebiście. Babciu, to jest zajebiste.
It's getting hot in here.
Miał. Winstreak jest chyba przy trzeciej wygranej grze, ale nie mam pewności. Okej, czyli on użył specjalu, który mu zbije, więc jest dobrze.
Toasty.
Shadow Forma jest kurewsko dobra u Warriora. Tak by the way. Przeciwko Warriorowi. Ogólnie nasz deck jest całkiem dobry przeciwko Warriorom. Chyba raczej, powinien być. Mamy dużo kart, których Warriorowi ciężko się pozbyć. Bash. Come on and bash. A może mieć nad broń. Ale po co?
Funnel cakes? Plenty of funnel cakes here.
Uleczmy go, że nie mógł dobierać sobie karty. Ze specjalnej karty, która dobieram karty za zranienie. Zapomniałem, jak się nazywało.
Ready to flee.
Skończyłem zajączkę. Jeśli kogoś coś... Oczywiście zbijamy marmur. Boże, jaki mamy kurewsko dobry curve. Co? Hunter x Hunter jest koto dziewczynka? O mój Boże, wracam do oglądania. Skończyłem arkę z pająkami, co prawda, i zastopowałem na moment, ale jak mówicie, że są koto dziewczynki, nie, ja odpalam. Kończymy stream, moi drodzy, po tej grze odpalam Hunter x Hunter. Tak będzie. Może nie tak ostro, ale muszę obejrzeć w takim razie Battle Rage. Tak, tak, tak. Are you my master?
There are.
Give me that shit.
You are not fit to rule the
Ale nam się zajebiście karty karmią. Ojej, oj. A, czuję dobrze, czuję dobrze, moi drodzy. A, mam dobry humor. Jeszcze się dowiedziałem, że Hunter x Hunter jest lepszą bajką niż myślałem. O mój Boże, już. Cicho, to już nie mi przyjemności. A, widzicie? Wyleczenie go było dobrą strategią. Miał jedną kartę więcej. Jestem zajebisty.
Ready to flee.
Co to kurwa za combo? O chuj. Ej, biorę.
Welcome to the exhibit.
W zajebistej kolejności, co prawda, ale...
For honor.
Faceless? Spoko, biorę. Enzów będzie mieć naprawdę kurewsko dobre value. Co nam teraz wskrzesi Enzów? Enzów nam wskrzesi Keirna, Keirna, Sylwankę. Wow. Oczywiście Hunter x Hunter to jest Battle Shonen, tylko że zrobionym dobrze. Jeżeli lubicie Naruto, nie wiem, Fairy Tail, Bleach, to ogólnie Hunter x Hunter jest anime o bardzo podobnym stylu, tylko że jest dobrze zrobiony w porównaniu do tych tytułów, które przed chwilą wymieniłem. Dobrze, jak chcę to zrobić? Teraz chcę zrobić. Chcę zrobić tak.
For honor.
Dobrać kartę. Dlatego się dobiera karty najpierw. Moi drodzy.
For honor.
Dlatego dobiera się karty najpierw. Jeżeli jesteście pewni, że dobierzecie kartę, dobierzcie ją najpierw. Kolejność. Zawsze kurwie, jeżeli ktoś popełni źle kolejność, teraz ją źle popełniłem, możecie mnie za to obrazić. Zasłużyłem. Co uważam o Bleachu? Skończył się po pierwszym arku ze społecznością dusz. Tak naprawdę. Death is close. Jak bardzo chcę się wymienić, aniżeli użyć Shadow War Death? Shadow War Death się przyda na Kafuna. Jej Ragnaros czy inne gówno. Tak więc
For honor. For honor.
dojdzie do takiej wymiany i ewentualnie bym chciał zagrać Reno.
We're gonna be rich.
Leczymy się o 10, nie jest tak specjalnie dużo, ale będziemy mieli 3 całkiem fajne stwory na polu gry. Więc żeby utrzymać tempo. Znaczy no, wiem o tym.
Your skills are growing.
Uuu, ostro. Oh baby. Oh shit, nigga. Powiedzcie mi, że on pasnął. Okej, pierwszy raz spotkałem, wiecie, deck z Varianem. Który tak, nie wiem, działa. <laughs> Haha, dobrze. Więc tak, musimy to dobrze obliczyć. Jeżeli zrobię tak i strzelę tu.
Ishne alo pora.
O, zła kolejność. A nie, dobra. Zła kolejność, ale chuj z tym.
How much?
W sumie mogę zrobić to lepiej.
My thanks. Ishne alo pora. How much?
Ta kolejność! Fuck! Jestem gównem.
Zrobimy w ten sposób. Ta kolejność to nie komentujcie. To mnie dziwi również. Ja wiem, że wy patrzycie na to i takie, o co chodzi. A ja mam coś takiego, że jak widzę rozwiązanie, to je robię, zamiast przemyśleć dokładnie.
What now?
A w tym momencie miałem tak z jakieś 7 razy pod rząd. Takie... A nie, muszę zrobić to, a nie, chwila, pomyśl o tym, Kamruz. A nie, widzę rozwiązanie, robię. Kurwa, Kamruz. Niestety, niestety. Pytanie, jak bardzo nie chcę rzucić Enzufa, biorąc pod uwagę, że on tu nie ma brawl. Czy chcę rzucić Sylwankę sam w sobie? Myślę, że tak.
I have no time for games.
Muszę wymusić jakoś brawl, bo Enzufa nie rzucę przed tym. On ma chyba Reno deck. Serio. Ach.
I wonder.
Kolejna nowość z mety, aktualnie najpopularniejszym deckiem jest Tempo Warrior z Valerianem właśnie. Brzmi dobrze. W końcu ta legenda została wykorzystana. Pas? Z oczywistych powodów jego nie wyrzucę. Wiecie co? Zagramy sobie Shadow Priestkę.
Let me change your mind.
Let none survive.
Przede wszystkim zależy mi na tym, żeby jak najszybciej zbić mu armor. I może wymusić brawl. Przede wszystkim wymusić brawl. A, on miał dwa razy Hexbringerów przecież, to nie ma... Może mieć dwa razy brawl. Cliff.
For the War Chief!
Mhm. Spoko, spoko, mamy naprawdę dużo kart, które mogą nam wygrać grę jeszcze.
Obey. I have no time for games.
Wyobrażacie sobie te value z Enzufa? Tylko muszę wymusić ten jebany brawl. W sumie nie muszę, bo będę mieć dwóch Cairnów. Nawet jeżeli mi umrze i to wszystko i w ogóle. Ale still. Co najwyżej jak będziemy się będziemy robili fatigue i ten teges. Ten N'Zoth będzie bolał w pizdu. Ale Brawl będzie bolał jeszcze bardziej.
What now?
Znaczy nie do końca w sumie, ale... N'Zotha będzie dobrze rzucić, kiedy będzie fatigue.
Take heart.
O, Cairn. Auć.
The Earth Mother is near.
Znaczy mogę przejąć tego Cairna. I będę mieć kolejnego Cairna, nie?
Are you my master?
Zajebiście, co nie? Ej, to jest serio zajebiste. Ale z drugiej strony nie będę mieć Shadow of Death na jego Kafuna. I nie mogę na to pozwolić, żebym nie miał.
Let's get moving.
Let none survive.
Gdybym miał drugi level, ale nie mam.
Let none survive.
Gdyby babcia miała wąsy, ale nie ma.
The eyes of the earth are upon
Więc zrobimy tak. Okej, jeżeli teraz nie użyjesz Brawla, to nie wiem. Użyj Brawla. Użyj tego Brawla! Pozbądź się go! I miejmy nadzieję, że ma tylko jeden w deku. Może nie ma w ogóle. Nie wierzę w to. Zbyt dobra karta. O jakim anime mówiłeś? Hunter x Hunter. Bardzo fajna bajka, polecam.
I wonder.
No wiem, że to nie Reno. Witam serdecznie, pozdrawiam cieplutko. Siema, siema, siema. Witam na moim livestreamie. Uuu! Moon! Dobra, może chcę mieć większe value z Brawlu, ale takiego help? Obey! Nie wiem jak wy, ale mi się to podoba. Może on nie ma Brawlu, albo ma gdzieś na końcu deku. Dobra, wygrałem w takim razie tymi kartami. Nie muszę rzucać Enzufa. Kafun, Shadow Demon. On może mieć możliwość wskrzeszenia go, co prawda. O, nie zabiłeś mi go, jaka szkoda, właśnie umierasz. Dobra. Stampede. Jak bardzo chcę wrzucić Azure Drake'a? Mamy lethal następnej? 6, 12. Jeżeli wrzucimy Azure Drake'a, będziemy mieli lethal. Okej. No i teraz będzie musiał użyć Brawlu. Chyba że nie ma, to wygrałem. Może. Zapewne. Wszystko da się zaspoilować, ale Hunter x Hunter jest po prostu dobrze zrobiony. Jak na Battle Shonena. W porównaniu do takich Bleachy, Dragon Balli czy chuj wie czego. O, jak możesz tak się wypowiadać o Dragon Ballu, Kamruz? Bardzo dobra bajka, mi się podobało. Ogólny argument. A, i jeszcze dzieciństwo, to też jest bardzo istotny argument. Tak, na pewno. Mamy Lethal. Mamy, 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 mamy Lethal, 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 sialala. Lethal, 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 ha, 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 kodo! Zajebiście.